Się co?
Kruszewski śpi.
Jak się śpiewa?
Właśnie.
<laughs> Jak się śpi z Kruszewskim.
Chcę powiedzieć, że na Spitsbergenie nie jestem sam.
Tak, jak się śpi.
Jestem z Julisą i Celestyną.
<laughs> No i co?
No i to tak wygląda.
Śpimy z Kruszewskim, nie polecam. <laughs> Jakby to jak się pani oglądały.
Eee, co tu dużo mówić. Ja chciałem powiedzieć o tym, że nasz namiot trzyma po prostu ciepło. Eee, jest to namiot półwyprawowy. Eee, w sypialni eee, zastosowany specjalny materiał, który pozwala utrzymać ciepło. Tylko na górze, tutaj na górze są prześwity, eee, które powodują lepszy przepływ powietrza. Dziewczyny się bardzo cieszą. No wiecie, jak to bywa na wyprawach, szef wyprawy opiekuje się biedroneczkami, więc ja też tak robię. Natomiast rzeczywiście w tym namiocie jest dużo cieplej. Namiot tutaj jest lekko przepuszczalne powietrze, natomiast trzyma ciepło, trzyma ciepło od naszego ciała.
Jest bardzo ciepło.
Jest bardzo ciepły w porównaniu z innymi namiotami.
Jest bardzo ciepło.
Jest spory. No i to, co mówiłem, ma stelaż zewnętrzny, czyli na, na silnym wietrze go łatwo bardzo rozstawić.